Dzień dobry Państwu. Dziś opowiem Państwu o jednej z form terapii dysplazji stawów biodrowych. Powiemy sobie o operacji, która jest wykonywana w formie paliatywnej, czyli jest to zabieg, który nie wyleczy dysplazji stawów biodrowych, ale może zapewnić komfort takiemu zwierzęciu. Naszym bohaterem jest pies owczarek podhalański, który miał poważny problem ze wstawaniem, z poruszaniem się, miał kulawiznę lewej kończyny miednicznej w wieku młodym, około roku. Tu jest jego zdjęcie rentgenowskie, które widzimy ewidentną, widzimy w tym, na tym zdjęciu ewidentną deformację lewego stawu biodrowego, widzimy deformację głowy kości udowej, brak zagłębienia główki w panewce, także typowe objawy dysplazji. U niego wykonałem operację darthroplastyki, opracowaną kiedyś przez doktora Barclaya Slocuma, Brytyjczyka. Jest to operacja, która mi się zawsze kojarzy z tuningiem samochodów, czyli poszerzeniem nadkoli. Czasem Państwo widzą takie samochody, które mają szersze nadkola. I w tym wypadku przy, przy tej operacji polega to właśnie na tym, że pobieramy przeszczep kostny u psa i biodro, które jest chore, które jest, jest dysfunkcyjne, wykonujemy w tym biodrze jakby nadbudowę nad górną częścią panewki elementów kostnych, przez co poprawiamy oparcie się głowy kości udowej w miednicy, dzięki czemu uzyskujemy efekt powiększenia czy pogłębienia panewki. Dzięki temu też pies zazwyczaj po kilku miesiącach znacznie lepiej chodzi i ma znacznie mniejszą bolesność. Po tym filmie, na końcu filmu pokażę Państwu zdjęcia rentgenowskie przed operacją, po operacji. Pokażę, jaki jest efekt nadbudowy panewki, nadbudowy kostnej oraz pokażę Państwu film, jak ten pies w tej chwili, czyli pół roku po operacji się porusza. W związku z tym pacjenci, którzy z pewnych względów nie kwalifikują się na operację typu D P O czy T P O, czyli mówimy o osteotomiach miednicy, jak najbardziej możemy im pomóc, możemy <clears throat> podjąć próbę pomocy tym pacjentom właśnie poprzez operację paliatywną, dartroplastykę, która rzeczywiście w tych sytuacjach przynosi znaczną poprawę. Ten pies, o którym mówimy, jest to pies duży, w tej chwili ponad pięćdziesiąt kilogramów waży. Od kilku miesięcy nie przyjmuje żadnych leków przeciwbólowych, ponieważ sama, sam efekt dartroplastyki wywołał to, że pies się porusza komfortowo, bez żadnych leków, jest szczęśliwym psem, mieszka przy stajni, biega po ogromnym areale, ogromnym terenie i wszystko jest w porządku. Także zapraszam jeszcze do obejrzenia zdjęć przed i pooperacyjnych oraz filmu, jak pies się w tej chwili porusza. Dziękuję. Zdjęcie przedstawia oba zdeformowane stawy biodrowe tuż przed zabiegiem, a ta projekcja pokazuje nam, dokąd sięgają grzbietowe brzegi panewek. I zaraz po operacji mamy zdjęcie kontrolne pokazujące implanty kostne, przeszczepy kostne nad lewym stawem biodrowym oraz te same przeszczepy kostne widziane z boku.
Następnie kontrola radiologiczna pół roku po zabiegu. Widzimy, jak bardzo zwiększył się zasięg lewego brzegu panewkowego, a projekcja boczna przedstawia wgojony, całkowicie pogrubiały przeszczep kostny nad lewym stawem biodrowym i ten sam przeszczep kostny widziany w projekcji brzuszno-grzbietowej. A nasz nieśmiały, malutki pacjent tak, tak się poruszał w dniu kontroli, tuż przed premedykacją w celu wykonania zdjęć kontrolnych.